Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa, rysunku. W tym krótkim filmiku opowiem pokrótce o wiszerach papierowych. Mam tutaj ołówek oraz węgiel taki w kredce w ołówku i trzy wiszery w różnych rozmiarach oraz kartkę dobrego bloku, który właśnie nadaje się do rysunku węglem czy ołówkiem. Wiszery kupiłem w zestawie, były takie trzy akurat wielkości tych wiszerów. Każdy z nich jest nieco mniejszy od poprzedniego, czyli trzy różne rozmiary, są zaostrzone i wykonane z papieru. No i na pierwszy ogień niech pójdzie ołówek. Ołówek jest dość miękki, co umożliwi nam właśnie rozcieranie tego wiszerem. Także to jest miękkość akurat osiem, aż osiem B. I tutaj kolejny zróbmy ślad, to jest węgiel. I tutaj weźmy może teraz wiszer, żeby rozetrzeć te mm, kreski, te ślady, które zrobiłem właśnie może na początek ołówkiem. Weźmy największy wiszer i widzimy, że spokojnie dość dobrze się to rozprowadza. Także spokojnie można cieniować przy pomocy tych wiszerów. A co ciekawe, na ich końcach zostaje właśnie grafit, dzięki któremu możemy nawet rysować tym wiszerem, czy cieniować właśnie delikatnie, w delikatny sposób, tak jak jest to teraz pokazane. Możemy właśnie cieniować yy, tym wiszerem. Czyli nie tylko do rozcierania, ale również do nakładania. Tutaj mamy z kolei właśnie ten ślad zrobiony na kartce węglem, dość miękkim, w ołówku. I może tym mniejszym wiszerem teraz właśnie widzimy, że roztarcie również nastąpiło. I co ciekawe, można również właśnie też cieniować tym wiszerem, pobierać nieco tego węgla z kartki i obok właśnie widzimy, że cieniuje tym wiszerem. Także dość przydatne do rysowania, czy węglem, czy ołówkiem. Nie są to rzeczy drogie, można się zaopatrzyć właśnie w sklepie plastycznym. Także takie wiszery na pewno nam się przydadzą. Tutaj jeszcze w końcowej części filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki wiszer samemu. No nie będzie on może taki idealny, ale na pewno również może się przydać Wam. Będziemy potrzebować jakąś gazetę, tutaj mam akurat jakąś ulotkę. Papier ważny jest, aby ta gazeta właśnie była taka zwykła, papier zwyczajny. No, będziemy potrzebować nożyczki. I tutaj, co jest ważne, musimy wyciąć pasek z tej ulotki czy gazety naszej z tym zwykłym papierem i wycinamy właśnie w kształt takiego klinu, czyli Im dalej podsuwamy się wzdłuż tej, tego papieru, to wycinamy taki klin, żeby był szerszy z jednej strony, a z drugiej węższy. Pomoże nam to właśnie w uzyskaniu dość szpicowatego kształtu tego naszego wiszera. Także należy właśnie, poczynając od szerszej strony tego paska, widzimy, że jeden jest szerszy, drugi jest węższy koniec, i od tego szerszego zwijamy taki rulon. Staramy się to zwinąć jak najciaśniej, wtedy nasz wiszer będzie tak jakby gęstszy, będzie sztywniejszy, przez co łatwiej będzie nam rozcierać węgiel czy ołówek. Starajmy się właśnie zwinąć ten wiszer jak najciaśniej i na koniec możemy zakleić na środku właśnie taśmą klejącą. No ja ten etap pominę, gdyż tutaj na filmiku mam problem ze znalezieniem początku tej taśmy. Jednak myślę, że cały pomysł jest Wam jakoś przekazany. I zobaczmy teraz, jak ten wiszer się e, sprawdza. Weźmy może też ołówek. Przypominam, że jest to miękki ołówek osiem H osiem B. E, I po zarysowaniu kawałka tej kartki tym wiszerem również możemy swobodnie, spokojnie damy sobie radę właśnie rozcierając ten grafit. I również możemy cieniować ślady jakieś przenieść właśnie samym tym wiszerem na papier. Niektórzy nazywają to po angielsku przynajmniej tortilion, nie wiem, czy taka nazwa właśnie również u nas obowiązuje. No tutaj widzimy, że próbuję jeszcze taki bardziej precyzyjny szpic uzyskać tym wiszerem. Co ciekawe, im dłużej będziemy używać takiego wiszera, tym lepiej on będzie się sprawował, ponieważ będzie się lepiej sprawdzał, ponieważ będzie już nieco starty, utarty, ten papier stanie się bardziej miękki i przez co łatwiej będzie nam rozprowadzać grafit czy węgiel. Także tyle, jeżeli chodzi o wiszer, wiszery. Również pokazałem, jak zrobić taki wiszer. Myślę, że filmik jest dość ciekawy. Jeśli tak jest, to zachęcam do polubienia strony na Facebooku i subskrypcji kanału. Cześć.